Hello, witajcie.
Autolog alert.
No właśnie, powiadomienie z autologu tradycyjnie. Ja jestem Popa, jakby ktoś nie wiedział. A to jest oczywiście nic innego jak Need for Speed Most Wanted. I dzisiaj sobie pojeździmy tym oto czarem. Jak to się nazywa? Nawet, nawet nie wiem. Ale nieważne, pojedziemy sobie <clears throat> wyścig. Pierwszy lepszy z brzegu. Tradycyjnie. Zobaczymy, jak to coś się prowadzi. Ok, filmiki sobie podarujemy już. I przejdziemy do samego sedna. Jak widzicie, nie ma do tego auta kompletnie nic, ani wow, ani nitra. Golas totalny, nie jeździłem jeszcze nim, szczerze wam powiem. Teraz dopiero pierwszy raz jadę. Trochę nerwowy jest. Ostro reaguje. O, właśnie, na zakręty. Co to pierwsze jedzie? Kurde, to jest S S. Co to takie szybkie jest? Niemożliwe. Ja mam dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Miota mną jak szatan normalnie. Jedziesz, nie ociągaj się. Meta już. Oho, wygrał. Fajnie. No i proszę. Opony terenowe i nitro odblokowane. A zaraz sobie zamontujemy.
Tak, opony terenowe jak najbardziej, nitro też. W sumie to jest auto chyba typowo takie na tor. No ale to jest Need for Speed. Także terenowe opony się przydają, przynajmniej nie będzie tak zwalniać na nierównym terenie. Słyszycie, jak dziwnie klekota na wolnych obrotach? O, zgasł. Okej, to może następną obławę sobie weźmiemy. Olek, widzę, tu poszalał troszkę Arielem Atomem. No, nawet miał niezły czas. No to chyba widzieliście też już. Jakie piruety kręcą jak, jak młynek.
Suspect located, going code three.
To dobra, to golimy.
Anything further on that vehicle?
O nie. Niezły początek. Mam nadzieję, że mnie zaraz nie aresztują. Chyba nie.
Dispatch, we need S U Vs. Duty needs to escalate this or we're gonna lose this guy.
Copy that.
O, nitro już jest, to można się odpychać.
Additional units are en route, but caught in traffic. We'll advise when I have an E T A.
Be advised, rhinos are deploying in roadblock ahead of suspect.
O! Niepotrzebnie gazu odpuściłem. Fuck!
Suspect is currently heading north.
Dużo nie brakło.
Dispatch, the suspect's now back on the road.
Przejdę? A, w sam środek. Nie, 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 nie chcę aresztowania.
Fugitive just lost control, heavy crash.
Boże, jedź.
All units, you are now cleared for pit maneuver.
Ale się to gówno źle prowadzi, ja cię. O, i sru.
All units be advised, suspect is making contact with pursuing units.
Wow.
Over.
ten four, I can't confirm that was a deliberate move.
Wypad.
Roadblock has been established.
Może po tym parku będzie dobra opcja, co?
ten four, you have authorization.
He's off-road. Watch the surface.
Oho, ho. <laughs> Widzieliście tamtych? Poszli gdzieś tam w kasztany.
Okay, he's heading back on the road.
Dobra, mam szansę teraz im uciec.
Be advised, that code three's outrun me.
O fuck.
I need a perimeter.
Nie mogłem się zdecydować, czy nawracać. Kurde, to już nie przejdę tej blokady tym gównem. Wow, ale mnie zmielili. Come on, come on, dawaj mały.
This pursuit is... Be advised, S U Vs have roadblocked ahead.
Już wiem, że nie lubię tego auta, źle się jeździ.
ten four, duty will authorize.
Uh, dispatch, where's our backup? We gotta escalate this or the sub...
All units, duty is assigning additional units.
To się chyba zanosi na dłuższy pościg, tak mi się coś zdaje.
Pursuit priority has been escalated.
Nie ucieknę im tak szybko.
Dispatch, I think we need S U Vs out here.
Copy that. All units are currently busy. Supervisor is retasking. Will advise as soon as units are cleared.
Prosto jedziemy.
Rhino units now in pursuit.
Co to było? Widzieliście to? No dobrze, blokadę mi przerwali, to mogę teraz jechać. Jaka porażka.
Suspect crashed. He's gone in hard. No, no, he's still moving. All units, description update.
O, zielony.
Suspect details, this is a green B A C Mono.
Kurde, nie ucieknę tym gównem, nie?
ten four. All units, you are cleared to attempt pit maneuver. Over. All units maintain pursuit, but be aware Rhino units are blocking the road. Over.
Copy that. Anything further, over.
Czuję ich na plecach.
Dispatch, we've got wreckage on the road. Over.
Suspect is westbound.
Be advised, update on description. I am in pursuit of a white B A C sports car.
O, myślałem, że tu przejadę. Niedobrze, panie, niedobrze.
Code three pursuit is heading south.
Ale fruwają, ja pierdzielę.
Suspect now off-road.
Może tak ich zrobimy bambuko. Tu przejadę?
Przejadę.
Dispatch, the suspect's now back on the road.
Unit check, advise on current.
ten six for renewed suspect descriptions. Fugitive is a yellow V eight.
Ło.
Copy that.
Blokada przed nami znowu. Kurde, gdzie tu jechać? Tu. Kanałem, kanałem, dobra opcja.
Suspect is westbound.
O, albo i nie. No teraz najlepiej jak się do nich zaklinuję i mnie zaraz będą mieli.
Sub dispatch, is there an interceptor available? We need something to bring this guy in.
Intensywność pościgu się zwiększa, no nieźle.
ten four, will request assistance.
Już mam na pięciu. <laughs> Może będę miał okazję wam pokazać, jak wygląda pościg na maksymalnych sześciu tych.
Be advised, any unit in the pursuit perimeter to search for wanted vehicle.
Nie wiem, jak to się nazywa. Stopniu, o chyba tak.
Call in all vehicles matching description.
Czyżby mi się udało?
Copy that.
Nie, to by było chyba zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe. Ja jestem ślepy. Zbieraj się, bo zaraz mnie zobaczą.
Copy that.
Okej, okej, spokojnie, spokojnie.
ten six, stand by.
No a pojechał tu skubanie za mną, ale... Cicho tam pojechał, to mnie może nie zobaczy.
ten four, two updates when able, over.
<laughs> I tam się będzie tłukł teraz. A to już poszedł gdzieś tam w cholerę.
Copy that.
Okej. Boże, ile to trwało? sześć minut. Ale się tym autem do dupy jeździ. Słabo, bardzo słabo.
All units in code three pursuit. Vehicle has not been located.
Okej, co my tu mamy następnego?
Return to duties until further notice.
Those interceptors were laid into pursuit. We need fast response.
A wiecie co? Może zmienimy sobie auto. O, to jest dobra myśl. Co ja wam tu jeszcze nie pokazywałem? Niech pomyślę. O, Chevroleta Corvette? Kurde, nie pamiętam już. O, Lexusa wam nie pokazywałem na pewno. Chyba tak. Tak mi się wydaje. Nie mam jeszcze w sumie wszystkich samochodów. Jeszcze mi pewnie brakuje jakiegoś. O, tak się Lexusik prezentuje.
Ładne brzmienie. O, widzę, Lexusem też jeszcze żadnego wyścigu nie mam. To fajnie. To sobie coś odblokujemy do niego. I po tym wyścigu pokażę wam jeszcze jedno auto, które niedawno znalazłem. Okej. No to lecim na Szczecin, a inni jadą na Radom.
All units go. Copy that. Description available on that suspect. Over.
Suspect is driving a Lexus.
To może być ciekawie w tych flunkrach.
That pursuit is continuing.
O tak, ale się fajnie driftuje tym czymś.
Caution, we have debris on the road.
Come on, come on, zbieraj się.
Code three suspect is outrunning.
All backup units, go code two. Assist lead in grid by grid.
Okej, to musiał gdzieś spierniczyć im szybko.
Over.
Any units in the pursuit area, I am returning to last known.
No, no, mogę mieć niezły czas nawet.
Perimeter is being established.
<clears throat>
Advise on progress, over.
Copy that. Advise of location. Over.
Come on, come on, come on! Go, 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 go!
I reacquired that suspect.
Kurde!
ten four, I got one suspect in sight.
Skubaniec musiał tu przyjechać. A tak pięknie było.
Prep recovery unit. There's gonna be some damage.
W dupę mnie pocałujcie.
All units, a roadblock is being established ahead of the suspect. Over.
ten four, dispatch, I'm having trouble with my M D C. I'm visual only.
No chodź.
Pursuing westbound.
Chodź, zaraz cię wcisnę na czołówkę. Będziesz miał bliskie spotkanie
I'm gonna need assistance, over.
z tym, z trafikiem.
Be advised we have no additional units at this time.
No tak, więc konie poddychały?
Duty sergeant is retasking. Will advise.
Puchnie mu maszyna. O, cieniasy nie dawają rady.
Uh, dispatch, suspect vehicle's gone.
Hi.
I need a perimeter and search pattern for five.
Tłoki pewnie napuchły i mu złapał na panewce.
Backup units to go code two. Check M D C for grid assignment. Over.
A ja myślałem, że będę miał taki świetny czas, jednak się nie udało.
Units report negative on grid west four.
Szkoda, naprawdę szkoda. Ale okej. W dwóch trzydziestu się zmieściłem, także pierwsze miejsce. No ale tutaj miałem czterdzieści dziewięć sekund, także nadal prowadzę w tych zawodach, tylko że innym samochodem. No chyba wtedy też nagrywałem, co? O ile dobrze pamiętam. Okej, opony wyścigowe nie. A lekkie podwozie tak. Okej.
Lexus L F A. Chyba tak to się wymawia. Okej, pokażę wam jeszcze jedno.
All units in code three pursuit. Vehicle has not been located.
No jak jeździsz, człowieku?
Return to duties until further notice.
Dispatch, we need more feedback. I'm on pursuit at Junction, advising.
Zmień auto. Szukałem długo tego auta. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O, Subaru Cosworth Impreza. To jest to. Świetne auto, świetnie się prowadzi. Super brzmi. Proszę. Tak się prezentuje. Ach, jak sobie tak na pięć jeden podgłośnię i, i na subwooferze basu dam, to po prostu się rozpływam. Hmm, tym autem wszystkie wyścigi mam pozaliczane. Hi, hi, hi. Kurde. To musiałem jeździć nie nagrywając. O kurde. Grzegorz Grafi też ma Need for Speeda Most Wanted. No proszę, proszę. Nie wiedziałem, nic się nie chwalił. A grałem z nim w Battlefielda czasem trzeciego. Co, może jakieś wyzwanie sobie pojedziemy, tylko że no z Carrerą to raczej nie mam szans, bo to jest nie ta klasa. Kurde. Osobisty rekord minuta czternaście. Hmm. Dobra, to pojedziemy najwyżej sobie ten wyścig jeszcze raz. Tak, pewnie będę miał gorszy czas, bo tutaj szybszym autem ten czas pewnie uzyskałem. No ale okej, chcę, żebyś tylko, <clears throat> żebyście zobaczyli, jak to Subaru się prowadzi i jeździ, a naprawdę się fajnie jeździ. Ło, kurde, gdzie ja tu pojechałem? Ale fail. No tak, już kojarzę ten tor. Kurde, to nawet może bym na tym torze tu miał szansę pobić swój rekord. Ale to słońce tu napierdala po oczach, nie no. Wynocha. Tu się jeździ brutalnie, o, właśnie tak. Z drogi.
Pięknie driftuje to Subaru, naprawdę. Rekordu nie pobije na pewno swojego, to tam jest sto procent. Ale, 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 ale kurde, nie zamiataj tak. Ajajaj. Ale dobra, okej. Na niczy właśnie zamiata strasznie tyłem. Zwłaszcza po takim szuczy. No co to ma być? Teraz dopiero filmik kraksy bez jaj. Dobra, nieważne. Zaraz wracam. Muszę przemalować moją Subarynę. Nie, nie podoba mi się. Jeszcze raz. O tak. Niebieski to jest kolor dla Subaru. Teraz patrzcie, dostałem plus dziesięć do przyczepności. <laughs> Oczywiście żartuję. Ale muszę pobić swój rekord. Minuta czternaście. Zrobię to. Zrobię to, wy będziecie tego świadkami. Aj, splamiłem ten zakręt, ale dobra, spokojnie. Damy radę. Nie pukaj mnie tu, chłopie, bo jak cię puknę. Widzieliście skubańca? Idę zły. Ale czy tak będzie do końca? Tego nie wiem, kurna. Na tą szutrze strasznie zamiatam. Mam szansę czy nie? Co mówicie? Wprawdzie meta. Oj, chyba nie mam. A może? Nie, już splamiłem, to już wiem na pewno. Ale może chociaż o sekundę? Go, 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 go! Aj, aj, aj. Mówiłem, że braknie sekunda. Cholera.
Dobra, jeszcze raz. <laughs> Sorry za te powtórki. Może to być nudne, ale uwziąłem się, muszę pobić. Poniżej minuty czternaście. Teraz albo nigdy. Nie, to nie ten zakręt mi tam nie wychodzi. Ta szykana taka właśnie na tym szutrze. Wow, wow, wow. Wyjazd. Tu właśnie ta szykana mi nie wychodzi. Muszę obczaić, jak ją tu wziąć. To na pewno nie tak. Tu musiał przy wewnętrznej pójść. Tak, żeby jak najmniej driftem. Na drifcie się traci dosyć sporo. Wiem, że to efektownie wygląda i fajnie, ale no... Nie o to tu chodzi. O, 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 właśnie, właśnie, coś takiego ten zakręt trzeba wziąć. To nie było jeszcze super idealnie, ale już w miarę optymalnie. <clears throat> Jest szansa teraz. Troszkę ich odsadziłem. Nie, nie, tylko nie walnij. O, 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 dobrze, dobrze. Dobrze, idziesz, idziesz, idziesz. Yes! Proszę bardzo. Minuta dziewięć. Ach, o to mi chodziło. Ale się jaram, nie? Ale co zrobić? Taki już typ ze mnie. Lubię bardzo samochodówki. Szczerze. To chyba ze wszystkich gier najbardziej lubię samochodówki. Nie wiem czemu. Ale są fajne naprawdę. Okej, moi drodzy. To by było na tyle dzisiaj. Zapraszam oczywiście jutro do kolejnego filmiku i być może pobijemy kolejne rekordy, a ja wam pokażę kolejne samochody. Także trzymajcie się, strzałka.